Ogromny wzrost importu z Ukrainy. Rolnicy mówią o obecnej sytuacji na rynku. Aktywiści z ostatniego pokolenia znowu na ulicach. Ludzie mają dość. Na dzień piątego lipca wolumen eksportu zbóż i roślin strączkowych z Ukrainy wyniósł siedemset osiemnaście tysięcy ton, co stanowi wzrost razy dwa i pół w porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego sezonu. Dane te pochodzą z Państwowej Służby Celnej i zostały opublikowane przez Ministerstwo Polityki Agrarnej i Żywności Ukrainy. W bieżącym sezonie wyeksportowano już dwieście czterdzieści pięć tysięcy ton pszenicy, co stanowi blisko cztery razy więcej niż w zeszłym roku. Dostawy jęczmienia na rynki zagraniczne wyniosły zaledwie trzy tysiące ton w porównaniu do dwudziestu tysięcy ton w ubiegłym roku. Żyto nie zostało jeszcze wyeksportowane. Eksport kukurydzy wyniósł czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy ton, co stanowi dwa i pół razy więcej niż w tym samym terminie w zeszłym sezonie. Ukraina wyeksportowała także tysiąc sto ton mąki. To dopiero początek eksportu podczas tych zbiorów. Jednak już widać wyraźnie wyższe wolumeny, jeżeli chodzi o zboża i rośliny strączkowe. W poniedziałek rano aktywiści z ostatniego pokolenia ponownie zablokowali jedną z głównych ulic w Warszawie, tym razem siadając na Czerniakowskiej. Zostali zaatakowani przez zdenerwowanych kierowców oczekujących w korku. Policja interweniowała na miejscu i wieczorem zapowiedziała, że osoby, które zaatakowały aktywistów, również muszą liczyć się z odpowiedzialnością karną. Blokada rozpoczęła się około godziny ósmej w rejonie skrzyżowania Czerniakowskiej z Bartycką na Mokotowie. Kilku aktywistów usiadło na jezdni, trzymając tabliczki z nazwami gmin, które apelowały o oszczędzanie wody. Ruch został zatrzymany, a pomiędzy zdenerwowanymi kierowcami a aktywistami doszło do utarczek. Na nagraniu udostępnionym przez ostatnie pokolenie widać, jak jeden z kierowców podchodzi do aktywisty stojącego przed kolumną aut i spluwa mu w twarz. Po chwili pojawia się mężczyzna, który oblewa siedzących na jezdni aktywistów pianą z gaśnicy. Z relacji aktywistów wynika, że jeden z nich został również spryskany gazem.
Nie reaguje. Tam jest pani policjantka. Tutaj są porwane osoby.
No to gacie niech zdejmie, dupa mu się nie przykleiła.
Na miejscu interweniowała policja, która usunęła blokujących z jezdni. Podkomisarz Ewa Kołdys z Komendy Rejonowej Policji poinformowała, że aktywiści zgłosili funkcjonariuszom, iż jeden z kierowców, który nie mógł przejechać z powodu blokady, użył wobec nich preparatu przypominającego gaz pieprzowy. Policjanci pouczyli aktywistów o przysługujących im prawach i możliwości złożenia zawiadomienia o użyciu gazu. Podczas interwencji żaden z aktywistów nie miał obrażeń zagrażających życiu lub zdrowiu. Wobec aktywistów zostaną sporządzone wnioski do sądu o ukaranie za popełnienie wykroczeń, takich jak tamowanie i utrudnianie ruchu na drodze publicznej, zaśmiecanie oraz niestosowanie się do poleceń funkcjonariusza, dodała Kołdys. Wieczorem na profilu Komendy Stołecznej Policji na Twitterze pojawiła się seria wpisów, które odnosiły się do wczorajszej sytuacji na ulicy Czerniakowskiej w Warszawie, gdzie doszło do blokady ulicy przez aktywistów. Policja podkreśliła, że ich reakcja była natychmiastowa, co doprowadziło do szybkiego przywrócenia ruchu na drodze, a osoby blokujące jezdnie zostały wylegitymowane. Policja zapowiedziała, że wobec tych, którzy naruszyli prawo, zostaną sporządzone wnioski o ukaranie do sądu. Komenda Stołeczna Policji również podkreśliła, że nie toleruje naruszeń prawa ani agresywnego zachowania w przestrzeni publicznej. Policjanci zobowiązali się do zgromadzenia materiału dowodowego dotyczącego incydentów, w których doszło do ataków na aktywistów. Pomimo braku zawiadomień ze strony poszkodowanych, funkcjonariusze kontynuują zbieranie danych, które zostaną ocenione pod kątem odpowiedzialności prawnej. W swoim komunikacie policja zaapelowała również o przestrzeganie prawa oraz poszanowanie różnorodnych poglądów i ich wyrażanie w ramach przepisów prawa, bez uciekania się do agresji, przemocy fizycznej czy słownej. Komenda Stołeczna Policji wyraźnie podkreśliła swoje zaangażowanie w zapewnienie bezpieczeństwa i porządku publicznego, zarówno poprzez interwencje w sytuacjach takich jak dzisiejsza blokada, jak i zapewnienie ochrony dla wszystkich obywateli przestrzegających prawa. Poprzednią blokadę aktywiści przeprowadzili w niedzielę w Alei Wilanowskiej przy Galerii Mokotów. Akcję poprzedziła krótka konferencja prasowa, podczas której przedstawiciel organizacji Ostatnie Pokolenie wyraził cele ich działań. Naszym celem jest przeprowadzenie najdłuższej w Polsce serii akcji obywatelskiego oporu wobec kryzysu klimatycznego. Jednocześnie żądamy od premiera Donalda Tuska wystosowania publicznego oświadczenia, zobowiązującego do realizacji naszych postulatów. Chcemy przesunięcia stu procent środków z nowych autostrad na rozwój regionalnego transportu publicznego oraz wprowadzenia biletu miesięcznego na transport regionalny w całym kraju za pięćdziesiąt złotych, powiedział przedstawiciel organizacji podczas konferencji prasowej. Ich działania mają na celu zwrócenie uwagi na potrzebę zmian w polityce transportowej, z naciskiem na redukcję emisji i poprawę dostępności transportu publicznego.
Nie możemy dłużej czekać. Nie będziemy w obliczu już tak widocznych skutków kryzysu klimatycznego.
Tym razem nie będziemy blokować mostów. Od przyszłego tygodnia dziesiątki osób będą blokować miejskie autostrady. Tworząc tę niedogodność, w dużych miastach pokazujemy problem, który dla ludzi w mniejszych miejscowościach i na wsi jest codziennością. Problem dojazdu do szkoły, pracy czy lekarza dotyczy sześciu milionów Polek i Polaków. Będziemy siadać na drogach w największe upały, będziemy protestować w miejscach, które najszybciej przyczyniają się do napędzania kryzysu klimatycznego. Wszyscy, którzy żyjemy dziś w tym przełomowym momencie, jesteśmy pierwszym pokoleniem z dostępem do pełni wiedzy o kryzysie klimatycznym, a zarazem ostatnim pokoleniem, które może powstrzymać jego najgorsze skutki.
Polska ma dramatycznie niskie zasoby wodne, jedne z najniższych w Europie. Susza nasila się z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, a najgorętszy okres dopiero przed nami. Nie możemy dłużej czekać na zmianę destrukcyjnej polityki rządu, która pogłębia ten kryzys. Dlatego niezwłocznie przystępujemy do dalszych protestów, dodał przedstawiciel organizacji. Aktywiści i aktywistki z ostatniego pokolenia regularnie pojawiają się na głównych arteriach Warszawy, organizując krótkie, ale emocjonujące happeningi. Ich działania są szczególnie uciążliwe dla kierowców, ponieważ nawet chwilowe blokady głównych ulic w porannym szczycie powodują poważne utrudnienia. Ponadto pasażerowie komunikacji miejskiej również odczuwają konsekwencje tych protestów. Pomnik warszawskiej Syreny znajdujący się na bulwarach Wiślanych został oblany pomarańczową farbą przez aktywistki klimatyczne z ostatniego pokolenia w dniu ósmego marca. O koszt czyszczenia pomnika zapytał w interpelacji wiceprzewodniczący Rady Warszawy Sławomir Potapowicz. Dnia ósmego marca bieżącego roku po zakończeniu działań policyjnych Zarząd Terenów Publicznych przeprowadził za pomocą łagodnych środków z dodatkiem detergentu wstępne usunięcie zanieczyszczeń z rzeźby Syrenki oraz niewielkich powierzchni piaskowca. Koszt realizacji tych działań wyniósł około pięć tysięcy złotych. Odpowiedział na interpelację dyrektor do spraw inwestycji i rozwoju w ratuszu Tomasz Męcina. Zaznaczył, że wszelkie czynności dotyczące aktu wandalizmu, w tym czyszczenie obiektu, zostaną podjęte po zakończeniu postępowania w prokuraturze. Tomasz Męcina zastrzegł również, że ostateczne koszty usunięcia i naprawy obiektu będą znane po wykonaniu prac konserwatorskich. Pomnik Syreny na bulwarach Wiślanych został odsłonięty przez prezydenta Stefana Starzyńskiego, który był inicjatorem powstania rzeźby osiemdziesiąt pięć lat temu. Autorką monumentu jest Ludwika Nitschowa, a modelką do rzeźby była Krystyna Krahelska, która zginęła w Powstaniu Warszawskim w wieku dwudziestu trzech lat, tuż po pozowaniu do pomnika.
Jarosław Malczewski, ekspert do spraw mleczarstwa, wypowiedział się na temat najnowszych pomysłów rządu i naszego bezpieczeństwa żywnościowego.
Ustawa, która została zgłoszona do Kancelarii Sejmu w ubiegłym tygodniu, ona ma być jedynie preludium do likwidacji w ogóle produkcji zwierzęcej. Natomiast rolnictwo w Polsce jest oparte w sensie opłacalności, w szczególności na produkcji zwierzęcej, dlatego że działamy w systemie naczyń połączonych, a więc likwidacja produkcji zwierzęcej, choćby przemysłu futrzarskiego, to również ograniczenie zysków w innych branżach z uwagi na proces utylizacyjny. Z kolei likwidacja na przykład produkcji mleka, o której też się mówi, to jednocześnie likwidacja potężnej, potężnego działu gospodarki, który tylko na rynku surowcowym jest warty dwadzieścia sześć miliardów rocznie i w dalszej kolejności utrata bezpieczeństwa żywnościowego, co niestety jest dość mocno ostatnio dyskutowane i wbrew pozorom realne. Przykładem jest choćby ostatnie działanie Norwegii, która zdecydowała się odnowić zapasy głównie zbóż i to na rekordowym poziomie, dlatego że pokryje w ten sposób trzymiesięczne zapotrzebowanie dla ludności, a więc w momencie, kiedy świat zmaga się z wojną na wschodzie, powinniśmy mówić przede wszystkim o rozwoju, o zwiększaniu produkcji, dlatego że bezpieczeństwo nas, Polaków, ale i Europejczyków jest również oparte na bezpieczeństwie żywnościowym.
Rolnicy podkreślają, że sytuacja na rynku zbóż pozostaje niestabilna, co jest skutkiem znacznych wahań cen, które rozpoczęły się po inwazji Rosji na Ukrainę. W Polsce powoli rozpoczynają się żniwa, co dodatkowo komplikuje prognozy dotyczące tegorocznych zbiorów i cen. W programie Wieś to też Polska na antenie telewizji Trwam. Eksperci omawiali aktualną sytuację na rynku zbóż, zwracając uwagę na kilka kluczowych kwestii.
Aktualna sytuacja na rynku zbóż no, jest, jest dosyć teraz skomplikowana o tyle, że te ceny jeszcze no, nie są na takim ustabilizowanym poziomie. Ale wracając troszeczkę do historii, a przede wszystkim tej genezy, która miała miejsce no, podczas dwudziestego drugiego roku, czyli wybuchu wojny na Ukrainie, to trzeba powiedzieć, że tej stabilizacji nie ma już no, przynajmniej od tych trzech lat, ponieważ no, jest to sytuacja wyjątkowa, podczas z którą nie mieliśmy do czynienia no, od, od wybuchu tutaj w Europie drugiej wojny światowej. W związku z powyższym w dwudziestym drugim roku w lutym mieliśmy taką sytuację, Że na rynkach światowych, na rynkach oczywiście giełd, no wybuchła panika, co było oczywiście początkiem no, ogromnego wzrostu cen, tej ogromnej właśnie paniki. No, cały globalny świat nie wiedział przecież, jak będą wyglądać najbliższe miesiące, jeśli chodzi o kupowanie czy sprzedawanie, import czy eksport zbóż na, na rynkach światowych. No, u nas dodatkowo takie czynniki wewnętrzne, które, następo-, które wystąpiły, czyli bliskość po prostu wojny za naszą wschodnią granicą, tak samo jak w tych wszystkich krajach przyfrontowych, jak Słowacja, Węgry czy Rumunia. No i z każdym miesiącem, z każdym tygodniem sytuacja zaczęła się pogarszać. W roku jeszcze dwudziestym drugim, zaraz po wybuchu wojny, kiedy ceny dramatycznie skoczyły ze względu na właśnie tą panikę na rynkach światowych, to jeszcze w dwudziestym drugim roku polscy rolnicy byli w dość dobrej sytuacji z tego względu, że mogli sprzedać swoje produkty rolne, głównie zboża. U nas w powiecie opatowskim właśnie głównie, głównie rolnicy sieją zboża, więc tego typu produkty były po dość wysokich cenach. Wtedy cena w kwietniu, w kwietniu wynosiła nawet tysiąc siedemset złotych. To oczywiście była cena, która pozwalała na mm, osiągnięcie stabilnych, stabilnego, wysokiego dochodu przez rolnika, yy, ponieważ w poprzednim roku, dwudziestym pierwszym, jeszcze ceny na nawozy i koszty związane z produkcją rolną były dużo mniejsze. Można powiedzieć kolokwialnie, po starych cenach kupowało się nawozy czy, czy środki ochrony roślin, więc ten rok był jeszcze dobry. Natomiast sytuacja zaczęła się pogarszać no z miesiąca na miesiąc już. Ceny zaczęły potem spadać, związane to było głównie z napływem produktów właśnie tych rolno-spożywczych, na początku zbóż, ale potem i innych produktów z na, zza naszej wschodniej granicy. I tak, i taka sytuacja utrzymywała się no, przez rok, można powiedzieć jeszcze, jeszcze kolejny, jeszcze kolejny rok, jeśli, o, jeśli chodzi o cenę, to jeszcze był, można powiedzieć, optymalny. Natomiast w Podczas zeszłorocznej, zeszłorocznych żniw ta cena już była na poziomie siedmiuset złotych i się utrzymy, utrzymuje się praktycznie do tej pory, jeśli chodzi o pszenicę. Dobrymi rozwiązaniami były, były takie, które no, pozwalały na osiąganie jakiegokolwiek dochodu przez rolnika. W zeszłym roku, mam tu na myśli te dopłaty do zbóż, które były na poziomie trzech tysięcy złotych do hektara w ówczesnym czasie. To pozwoliło zbilansować dochód dla rolnika, ponieważ koszty wyprodukowania w ówczesnym czasie pszenicy i sprzedawanie jej po siedemset złotych no, pozwalały na pokrycie kosztów. Natomiast to dofinansowanie, które zostało zaproponowane przez ówczesny rząd, pozwoliło na to, aby rolnicy osiągnęli dochód, no, jak, tak jak ja to wtedy kalkulowałem sobie, myślę, że podobnie jak inni rolnicy, to był to dochód y, przy założeniu, że mm, osiągaliśmy dochód siedem ton z hektara, a takie dochody u nas w powiecie się osiąga y, pszenicy, więc to pozwalało na osiągnięcie dochodu mniej więcej około czterech tysięcy złotych. Y, I taki był rok dwudziesty trzeci, dwudziesty, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, ten, ten rok po prostu produkcyjny, można powiedzieć. No i teraz mamy do czynienia z sytuacją podobną, to znaczy pszenica jest, jeszcze, jeszcze jak próbowałem dowiedzieć się ceny na skupie u nas, czyli tak najwięcej po prostu podczas, które interesują takiego zwykłego, można zwykłego w cudzysłowie rolnika, który, który no posiada te kilkanaście hektarów. U nas średnia gospodarstwa to jest dziesięć hektarów, więc ci rolnicy bezpośrednio od razu sprzedają swoje produkty na lokalne skupy. To jeśli chodzi o pszenicę, ceny jeszcze nie było, natomiast za jęczmień, już który tegoroczny jęczmień, cena wynosi siedemset, siedemset złotych, za rzepak dwa tysiące sto złotych. Więc jeśli chodzi o rzepak, to można powiedzieć, że ta cena jest optymalna. Optymalna, jeżeli, jeżeli będziemy wzorować się na cenach na przykład sprzed dwóch lat, gdzie rzepak był cztery tysiące, to oczywiście powiemy, że, że ta cena jest bardzo niska, ale myślę, że porównując do aktualnych kosztów produkcji, to jest ta cena taka w miarę optymalna. No gorzej z pszenicą, gorzej z pszenicą, ale, ale perspektywa, perspektywa na ten rok, no moim zdaniem jest no nie gorsza niż w zeszłym roku. To, to, to myślę, że jest to o tyle dobra wiadomość, że ten trend mm, I z napływającym zbożem ze wschodniej granicy, no nie tylko z Ukrainy, tylko tutaj mówimy o, o, ogólnie o kierunkach wschodnich. Ten trend jest dużo mniejszy niż był jeszcze na początku roku, kiedy było takie, można powiedzieć, apogeum tego, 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 te, tego importu.
Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na temat działań aktywistów z grupy Ostatnie Pokolenie. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.